Dzień dobry, drogie Skorpiony, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie miesięczne i zapraszam Was także do moich usług, do czytań indywidualnych, do rozmów telefonicznych, do przeznaczenia duszy, do portretu numerologiczno-astrologicznego. Wszystkie informacje znajdziecie na królowa mocy kropka com lub też um, w opisie pod filmem. Drogie Skorpiony, zobaczmy, jaki będzie dla Was sierpień. Popatrzmy na energię wyższe. Jaki będzie dla Was ten czas? Sierpień. Czwórka buław. Tutaj w sierpniu ważne będą sprawy domowe. Ważne będą też sprawy z bliskimi Wam ludźmi, których kochacie, z którymi mieszkacie. Tutaj widać, słuchajcie, radość, celebrację, świętowanie, zacieśnianie więzi właśnie z tymi, których kochamy. Mamy tutaj też pokazaną właśnie taką energię pewności siebie, tolerancji dla drugiej strony, ale przede wszystkim w Waszym domu po prostu e, zapali się światełko. Dużo, dużo światełek, pięknych światełek. Może będziecie też chcieli dekorować swój dom, może też będziecie chcieli e, wyjechać gdzieś na jakiś czas za miasto właśnie z rodziną, mm, by świętować, by mm, być na łonie natury, ale widać tutaj sprawy związane z domem i radość, celebrację. Dobrze, moi drodzy, zobaczmy, jakie wydarzenia dla Was tutaj pojawią się w sierpniu. Jakie wydarzenia? Popatrzmy, jakie wydarzenia w sierpniu. Mamy dwójkę kielichów, czyli ważni będą ludzie, bardzo ważni będą ludzie, zwłaszcza ci, których kochamy. Mamy też zgodę pokazaną, pojednanie, kartę słońca, szczęście, radość, optymizm, pogodzenie się z przeszłością, z różnymi trudnościami. Przy tej dwójce kielichów te dwie postacie są ze sobą połączone. One tak jakby były w symbiozie. Czyli mm, to też może oznaczać, słuchajcie, yy, no właśnie, budowanie takich dobrych, karmiących, symbiotycznych relacji, ale to są dobre relacje, bo mamy przy tym kartę słońca. Jest tutaj pokazana energia miłości, szczęścia. Niewykluczone, że niektórzy właśnie w sierpniu się zakochają. Jak najbardziej tak. Jak najbardziej tak tutaj pokazuje się energia bratniej duszy lub też bliźniaczego płomienia, bo mamy tutaj naprawdę duże, duże, duże podobieństwo. No i karta Słońca mówi o szeroko rozumianej radości i odzyskaniu sił witalnych. Jeżeli temat miłości tutaj Was nie dotyczy, to powiem, że wszelkie relacje z ludźmi właśnie w sierpniu będą Wam przynosiły naprawdę dużo radości, dużo szczęścia. Jeżeli mieliście jakieś konflikty, jakieś nieporozumienia, to to przejdzie do przeszłości. Zobaczmy, co jeszcze wydarzy się w sierpniu. Mamy szóstkę mieczy, czyli podróż, możliwa jest podróż, królową denarów i to może, słuchajcie, oznaczać tak. Albo będziecie podróżować w stronę królowej denarów, albo będziecie podróżować z królową denarów, czyli z jakąś kobietą, albo jeżeli słuchają mnie tego panie, to panie po prostu pokazują się jako właśnie ta energia królowej denarów, czyli jako kobieta stabilna, jako kobieta zorganizowana, wrażliwa, namiętna, majętna, <laughs> praktyczna, która po prostu podróżuje. Podróżuje w stronę słońca, podróżuje w stronę szczęścia. Wraca yy, do spokoju, do harmonii, wraca, yy, może inaczej, zmienia, zmienia coś, tak, w swoim życiu. To jest potrzeba jakiejś zmiany. Szóstka mieczy mówi także o tym, moi drodzy, że mogą być jakieś drobne trudności e, związane właśnie z przemieszczaniem się, z podróżowaniem, jakieś takie może małe opóźnienia, jakieś blokady, ale nawet jeżeli coś takiego będzie, to tutaj przy karcie Słońca wszystkie sprawy zostaną dobrze i pozytywnie rozwiązane. Wasza sytuacja materialna, zwłaszcza dla pań skorpioniczek, pokazuje się jako dobra i jako korzystna, satysfakcjonująca. Popatrzmy dalej. Popatrzmy dalej, co tutaj dla Was, drogie skorpiony, jakie wydarzenia będą miały miejsce w tym miesiącu. dziesięć denarów, czyli sprawy rodzinne, bardzo istotne. Tutaj mamy taką rodzinę wielopokoleniową, gdzie mamy właśnie dziadków, babcie, mamy pewien system rodzinny. Pies, kot, dzieci, tak? Wszyscy tutaj są. I to mogą być tutaj bardzo ważne i istotne sprawy. Tak. Kwestie również firmy. Jeżeli macie firmę własną, to tutaj yy, ewentualne jakieś drobne przeszkody będziecie naprawdę z łatwością pokonywać, a jeżeli nie macie firmy, moi drodzy, yy, pracujecie na etacie, to powiem, że odczuwam taką energię pełni szczęścia, wiecie? Widzę tutaj dostatek materialny i widzę wsparcie rodzinne i widzę właśnie powrót, tak? Powrót do rodziny albo czas spędzany z rodziną jako ważny, jako istotny.
Powrót do korzeni. Powrót do korzeni, zastanawianie się też nad różnymi być może schematami, wzorcami, yy, które wzięliśmy od chociażby naszej mamy czy dziadka, tak? I jak my to przenosimy na relacje miłosne. Coś takiego tutaj mi się bardzo ładnego pokazało. Dobrze. No to zobaczmy, jakie jeszcze wydarzenie tutaj będzie w sierpniu dla Was. I trójka denarów. Moi drodzy, no to jest praca w grupie, dzielenie się wiedzą, budowanie z różnymi osobami ważnych dla Was projektów. To jest także doskonalenie siebie. Tylko ja zawsze podkreślam, że nie doskonalimy się po to, by siebie polubić i pokochać, tylko doskonalimy siebie po to, żeby było nam lżej ze sobą samym, tak? Nie po to, żeby dać sobie akceptację. Trójka denarów, słuchajcie, też mówi o dobrej sytuacji zawodowej, o dobrej pozycji zawodowej. Um, może być też dla niektórych taki przekaz, że właśnie z królową denarów będziecie, zwłaszcza panowie tutaj, chcieli y, wiązać jakąś przyszłość, coś budować, coś pięknego, coś wartościowego. Tak, tutaj macie czas budowania pięknych, wartościowych relacji oraz ym, ym, też okazje, które będą sprzyjały Wam, byście czegoś nowego mogli się nauczyć, doszkolić, tak? Bo trójka denarów właśnie o tym mówi, że jesteśmy, że mamy tutaj dobre perspektywy zawodowe, tutaj dobra sytuacja zawodowa też jest, finansowa, zawodowa i przede wszystkim jesteśmy docenieni na tym poziomie. Dobrze, moi drodzy, co odchodzi do przeszłości? Co odchodzi do przeszłości? Do przeszłości odchodzi karta wieży, odchodzi um, i cztery miecza. Powiem tak, jeżeli um, wiecie, co ja poczułam, to nie jest dla wszystkich przekaz, to od razu powiem, dlatego że jest nas dużo i to jest też taka zawężona grupa. Um, powiem tak, ja widzę dwa przekazy. Do przeszłości odchodzą po prostu sytuacje toksyczne. Sytuacje, w których były jakieś e, trójkąty miłosne, brak zadowolenia z y, na przykład życia miłosnego. Może też być, słuchajcie, odejście, odejście z jakiegoś domu, może być w ogóle, tak? Po prostu idziecie w inną stronę, idziecie w nowym kierunku. Do przeszłości odchodzi też taka energia małej śmierci, czyli Wy przechodziliście w ostatnim czasie transformację. Co mogło się wiązać z tym, że często byliście sami albo po prostu potrzebowaliście takiego wyciszenia, żeby odnaleźć własne myśli, odnaleźć siebie. Dobrze, poproszę kartę radę. Karta śmierci, czyli coś tu się zakańcza, zmienia, modyfikuje.
I nadchodzi, słuchajcie, nowy początek, dobre wiadomości uczuciowe, też energia przyjaźni pokazuje się. Jedne y, sprawy się kończą, jedne relacje się kończą, czy też po prostu oddalamy się od, od pewnych relacji, przychodzą nowe relacje, przychodzą nowe możliwości, przychodzą nowi ludzie i mamy też, moi drodzy, pokazaną taką właśnie energię lekkości. Paź kielichów to jest postać, która jest pełna życia, pełna pasji, pełna radości. To jest dobry, wspierający nas przyjaciel, który nam radzi serdecznie, którego warto posłuchać, który jeżeli coś robimy źle, to nas z uśmiechem zgani, tak? Dobrze doradzi, to jest dobra duszyczka, ktoś, kto mm, ma bardzo piękne, ciepłe serduszko i dużo wrażliwości. Coś takiego do Waszego życia przychodzi, ale także przychodzi taka energia kreatywna, energia twórcza. Może tutaj nadejdzie jakiś taki czas malowania, pisania, komunikowania się z innymi ludźmi, ale właśnie w taki sposób ciepły, w taki sposób twórczy. Hmm? No i tutaj właśnie energia przyjaciół, a co dla niektórych początek nowego uczucia. Dobrze, z kart mocy zobaczmy, jakie tutaj dla Was jest przesłanie, drogie mm, skorpiony. Czy naprawdę musisz traktować tak wszystko poważnie? Więcej luzu, nie spinaj się tak. A także przebywając z ludźmi, którzy Ciebie nie rozumieją, powoduje, że czujesz się gorszy. Może to oni nie pasują do Ciebie, a nie Ty do nich. Znajdź swoją rodzinę duchową, otaczaj się tymi, którzy Cię rozumieją i kochają bez warunków. Bez warunków, żadnych warunków, tak? Dobrze, teraz jest powiedziane, ufaj swojej ścieżce. Masz dane wsparcie odgórnie. Podążaj przed siebie. Jesteś w idealnym miejscu, w którym masz być i wszystkie wydarzenia, które zamanifestowały się w Twoim życiu, miały się zamanifestować. A Ty zaufaj sobie i własnej drodze. Wszystkiego dobrego, drogie skorpiony. Zapraszam Was do czytań indywidualnych, do rozmów, do przeznaczenia duszy. Dziękuję, że jesteście i pamiętajcie o subskrypcjach i lajkach. Dziękuję Wam bardzo. Buziaczki, pa pa.